Siemanko, witajcie w nowym odcinku z Sowietów. I tak jak widzicie po tytule, nowa aktualizacja. Dosyć ciekawe rzeczy powprowadzali, ponieważ są wreszcie odpady. My akurat nie będziemy grali na, yy, na tym tutaj, co oni dodali, ale pokażę wam różne recyklingi i tak dalej. Można teraz spalać śmieci, można z nich bud- zbudować, yy, są też złomowiska, żeby wyniszczać budynki. Można teraz brać yy, z tych, z tego recyklingu, budować nowe rzeczy. Różne takie rzeczy <laughs> powprowadzali. Dużo różnych jakichś też podpowiedzi. O, macie, żeby, co, żeby to zrobić, to trzeba biuro dystrybucji. Nie ma teraz tak prosto. My mamy farta dosyć, ponieważ na przykład postawiłem hutę, która sobie funkcjonuje. Teraz też procenty postawili tutaj. E, ponieważ żeby teraz hutę wybudować, to ja potrzebuję wymagane badania produkcja stali, czyli trochę utrudnili grę. O, proszę bardzo. Widzicie, ile tutaj jest różnych tych badań. No i teraz wcale nie jest tak prosto, nie? Nawet jest drzewko badań, które yy, dodają inne tu rzeczy. Ja tego nie widziałem w ogóle. Więc fajnie. Naprawdę. O, tu widzieliście? Takie są nawet rzeczy. Aż do yy, projekt suchego doku. Także teraz nie ma tak prosto wcale. Jakiś z opekiem tutaj widzę, że ropę drożej. No różne, różne, fajnie, naprawdę. Jak to wygląda. Przy okazji też chciałem zachęcić nowe osoby do subskrypcji yy, kanału. Dzięki temu yy, dajecie mi motywację do nagrywania. No i takie rzeczy. Także myślę, że sobie możemy wziąć yy, na przykład metalurgię. No i ona idzie. No i co? W ostatnim odcinku żeśmy zbudowali więzienie. Wypisaliście mi coś o więźniarkach, aczkolwiek powiem wam, że ja mam tutaj radiowozy. Nie mogę nic tutaj kupić. Yy, jakieś więźniarki. Nie, nie do końca skumałem, o co chodzi. Z trabantami, tu inne. No tutaj nie mogę bezpośrednio. Mogę jedyne co im kupić to yy, tutaj za ruble po prostu jedzenie i mięso.
Miasto się powiększa. No i cóż, yy, mieliśmy parę ucieczek, ale to, to jest akurat, to jest mało co. Ogólnie jest poziom zadowolenia super. E, dystrybucja tutaj działa, wszystko ładnie. Też mi pisaliście, żebym właśnie nie robił linii, tylko dystrybucję zrobił. No teraz akurat nie zrobię, bo już nie mam e, tych badań. No ale to na spokojnie. Tutaj to warto sobie patrzeć na to drzewko badań, jak to idzie. E, z metalurgii o. Pierwszą stalownię, zmęczenie materiałów stalowych. E, linie produkcyjne, kable, stalowe liny, dłuższe rurociągi jakieś, zagraniczne po... Aha, takie rzeczy i takie. Zagraniczne połączenie rurociągowe, to ciekawe jestem, czy można teraz będzie lać tą ropę po prostu tak sobie. Ciekawe. O, tak jak weźmiemy tutaj. O, przyłącze zagranicznego rurociągu. Widzicie, takie cuda teraz są. Nie wiem akurat, czy ja mam tutaj to na mapie jakoś. Ale no widzicie. Różne takie rzeczy. Kiedyś zagramy, mówię, na tym realistycznym. Czy tam na jakimś poziomie takim naprawdę yy, już trudniejszym. Bo widzicie, ile nas rzeczy tutaj trochę yy, omija. Aczkolwiek, o, nawet macie zbiornik ropy taki, nie? Ja mam ten duży. O, no ale tak to jest. Patrzę, co tutaj jeszcze o kolej jest. Jest wytłumaczone na przykład różne tutaj rzeczy. Nie było tego, nie? Stacja metro. No, znaczy stacja metro to akurat wprowadzili, ale chciałem wam właśnie pokazać, co w tej nowej aktualizacji trochę jest, co tam dodali z samych, e, widzicie, rzeczy. A jest tego. No oprócz ścieków i tak dalej, naprawdę dużo, dużo. Ten City Skylines to taki... Już nie pamiętam, co tam do końca było, ale powiem wam, że jak kiedyś grałem, to wydaje mi się, że już Sowiety mają więcej, nie? Naprawdę. Jest tego sporo. Zakłady chemiczne, no to wszystko było. Macie chmurki, nawet teraz takie dodali. Ilość zanieczyszczenia. O, fabryka samochodów. Wszystko jest. O, na przykład hala montażu samolotów. To tyle kosztuje, nie?
No i trochę tego jest. No dobra. A, jeszcze do rozbiórki, widzicie? Jest teraz takie coś, nie? O kurde, budynek się pali. O kurde. No to lipa. No nie. No właśnie. Czy ja mogę im rozkazać jakoś, żeby pojechali? Kurde. No niestety. Nam spłonie ten budynek. Kurde, no nie ma co zrobić za bardzo, no bo... Fuu. Powinniśmy zbudować tutaj jednak to. Tylko pewnie nie zdążymy. Gdzie tu to będzie? Tereny mieszkalne, żywność, infrastruktura, służby ratunkowe. A nie, teraz widzę, że wprowadzili właśnie bo, y, mniejsze rzeczy. Sporo wprowadzili też to, co było, jakby to powiedzieć, z warsztatu. Czyli na spokojnie można to by... Kurde, no nie wiem, nie zdążymy pewnie, chyba że tutaj przyjedzie. Ale mm, nie widzę tego za różowo. Tu jadą, ale rozumiem, że do tego, nie? No właśnie. No niedobrze, niedobrze. Fatalnie. Żeby ludzie tutaj przyszli, no nie, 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 raczej się straż została wezwana, no ale... O! Czyżby coś przyjechało? Przyjechało jednak. Tylko że nie wiem, czy to brak straża... No właśnie. Spada, o kurde, niedobrze, niedobrze. Widzicie sami, co tu się odwaliło. Aż zrobimy screena normalnie. <laughs> Niestety. Ajajaj, no i będę musiał jeszcze raz to wybudować. No i teraz by się to pozbierało, ale dobra. No i co musimy tu sfinansować jeszcze raz? Okej. I samochody chyba tu już nie jeżdżą, także słabo. Stąd chciałbym, żebyście chodzili też tutaj. No i czemu nie mogę zaznaczyć?
O, to dzi- dziwne. Zaraz sprawdzimy, co tutaj jest nie tak. Może teraz mogę. Do budynku, który jest im potrzebny, albo na przystanek. Eee, hmm. To dziwne jest akurat. Hmm. Może teraz... O, jest, dobra. O kurde, korek. U. E, a, no właśnie. E, wyładunek. O, no właśnie, właśnie. Będzie z tym problem teraz. Gdyż będziemy musieli załadować i załaduję żelazo. Licznik kilometrów. O, też prowadzili takie cudo. Okej. Okay. I teraz tak. Wy też. Okej. No. Ten, czyli tak, ten trzeci, ten czwarty, te, te wszystkie samochody. Ten też. No widzicie, i to przez to rzeczywiście dystrybucja jest pod tym względem lepsza, bo... O, no właśnie. No właśnie, czy w dystrybucji tu coś się zadziało? Okej, okej. No dobra, mam nadzieję, że teraz się ogarną. Ale nie fajnie, że się coś takiego zrobiło. No ale cóż, cóż mógłbym poradzić? Trzeba po prostu ludzi tu mieć i to wszystko, nie? Błąd z tym zrobiłem. Ale i tak widzicie, pracują. Tyle, że straciliśmy dwadzieścia ponad tysięcy. Dwóch bezrobotnych, nie wiem jakim cudem, gdyż tutaj pracy jest naprawdę na ponad... Tu robią, dobra. Odkryjemy tą dystrybucję i będzie w porządku. Tutaj mamy tak.
Ci też tutaj jakoś, bo mamy jeszcze, nie? O, mamy nadwyżkę, spokojnie. Także może kolejny, kolejne to sfinansujemy, myślę sobie. Z tej gorzelni. Oni właśnie jakoś są tu... A, przypisane jest. No dobra, to ja też tu to przypiszę. Ale nie czaję. A, dobra jest, ok. Gorzelnia, no i tak samo. Tu na tym. Ładuj. Wyładuj. No i ładnie. Dobra, to powinno działać. Powinni im tutaj wszystko załatwić. I będziemy sobie wozili to do małego składu celnego. O. Powinien przyjechać tutaj, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Gierka jest ogólnie no, naprawdę taka logiczna, nie? O kurde, znowu coś jara się. Uuu. Coś dzisiaj pożary. Prawda. Ha, dobrze, dobrze, udało się. Bardzo dobrze. No i co? Macie jakieś materiały? Nic na razie. Nie podoba mi się zbytnio to, że nic tu nie wiozą. Dobra, dostali. Okej. No bo darmowe te właśnie. Co to jest w ogóle? Centrum dystrybucyjne. Mm, hmm, hmm, hmm. Gdzie to będzie? Ładunki, dystrybucja. Nie no, przepraszam. Jest darmowe. Normalnie można tym zarządzać, także nie jest źle. Już powiem tak, następne budowle będziemy z tym dystrybucyjnymi działali, gdyż... O, w ogóle nawóz jeszcze jest. Ale powiem wam, że tego to już nie wiem. Jak to, jak to ogarnąć, bym musiał zobaczyć, co w tej nowej aktualizacji. Ogólnie widzę, że niektóre rzeczy no naprawdę spoko. O, przestępstwo. No proszę. Tu jakie dźwięki, jak się radiowozy. Policjantów jest trochę. No i trzeba będzie się też pobawić w turystykę z czasem. Na razie to takie bardziej mamy, mamy obserwację, jak tutaj yy, to działa.
No, ta, ten rok, dobra, bo to jest tutaj. Nie no, widzicie, no trochę żeśmy zarobili za, za stal sto tysięcy, za ropę siedemdziesiąt, pięćdziesiąt za alkohol i za żelazo pięćdziesiąt, także coś tam zarabiamy, no. To nie jest tak, że to stoi tak sobie. A ogólnie, no to widzicie już za samą stal, którą niedawno żeśmy wbudowali, ponad sto tysięcy. Także super. No ale musieliśmy wydać niestety, e, no tak jak macie tutaj, na stal sto koła żeśmy zdobyli, ale import węgla sześćdziesiąt pięć, więc zostajemy z tego prawie, że no mniej niż połowę. E, także będziemy musieli dostać się i zrobić kopalnię tam. Zobaczymy tylko, czym tutaj naj-, najszybciej tych ludzi jakoś werbować do tego. Co tu mamy? No właśnie, sam pociąg będzie drogi. Żeby tak pyk, to nie ukrywam, że nie będzie prosto. Bo wybudowanie drogi, która... Znaczy no stąd będziemy już, nie będę raczej drugiego mostu robił. No bo tak jak mówiłem... O, w ogóle mi się nie wiem czemu nie podświetla. No właśnie. Dziwne, czy to bug jest jakiś? Mhm. Jeszcze raz. No nie, nie wyświe-, nie podświetla mi się, także nie wiem, czy coś mi się nie zbagowało. Ale no pamiętam, że już wam pokazuję. O, zakończono badania, świetnie. Bardzo dobrze, w ogóle to muszę... Tak. Eee, chciałbym drzewko badań. O, tu jakie ciekawe w ogóle, żeby byśmy mieli więcej ludzi. No możemy to wziąć. Tylko, aha, nie mam tego, nie widzę przynajmniej. A, wiem czemu. Bo to jest y, uniwersytet medyczny. To jest co innego, a tutaj możemy. No dobra, to ja proponuję w takim razie... Yy, ja bym wolał to sprzedawać. Dobra, mm, zrobimy tak i tak. Okej.
O kurde, jaki koreczek tu się zrobił, niedobrze. Trochę nie ogarniają z tym. E, dlatego trzeba będzie to odciążyć ich też czasem. Mam nadzieję, że jakoś się uda zrobić tą zajezdnię. Znaczy zajezdnię mówię. Zajezdnię tramwajową jakąś, albo jakby tu to zrobić. Hmm. No chyba tak, no gdzieś się tu to wybuduje. Będą przychodzili na przykład tutaj właśnie i, i jakoś będziemy jeździli może. Aczkolwiek jestem zwolennikiem tych... Yy, o, tu w ogóle jednopasmowa jest też. O, tego to nie wiedziałem, że coś takiego wprowadzili. Bo pociągi to ile jadą, to w ogóle z ciekawości? sto pięćdziesiąt. O, to trochę jest różnica, aczkolwiek wiecie. O, tu w ogóle nie wiedziałem, że chodniki mają te. Też mogliśmy w sumie budować. No i trzeba będzie, jak tutaj poprowadzimy, nie wiem ile oni będą jechali, do... Chciałbym bardzo, żeby mi to zaczęło pokazywać, ale nie wiem. A, wymagane badanie, mapa geologiczna. A, dobra. To już wiadomo. O, fajnie. No to widzicie. Siedziba partii. To część rzeczy. No właśnie, jak to na przykład. Fajnie, fajnie. To teraz można na spokojnie sobie oglądać tutaj, co tutaj trzeba. Nie tak prosto. Można też chyba wyłączyć badania, o ile mi się wydaje, ale to, to fajnie wprowadza. Turystyka i rekreacja. No proszę. Wizy. Ale dużo tu tego wprowadzili, naprawdę. Powiem wam, że jestem w szoku. No tak, ale chciałem dowiedzieć się, yy, co my potrzebujemy, żeby widzieć... O, jest, dobra. Okej. Na niebiesko to Politechnika. Dobra, to oni to zrobią. Ale wydaje mi się, że ja mogę tak sobie, o, mimo wszystko patrzeć, nie? O, no właśnie.
No i co? To jest tutaj najwięcej. No bo tu jest mało. No właśnie. Także tutaj by było maksymalnie czterdzieści jeden. czterdzieści dwa, no nawet. Okej. To sobie tutaj zrobimy podwaliny pod to. Na razie nie, nie, nie kończmy tego. Eee, no dobra, troszeczkę nierówno tu dałem, ale już nevermind. Możecie mi napisać w komentarzu, jak mam nazwać yy, tutaj tą węglaną, nie wiem jak to <laughs> nazwać w sumie. Yy, może nie wioskę, ale ten przyczółek węglowy tutaj. I zrobimy drogę. Mam nadzieję, że oni będą w stanie dojeżdżać. Zaraz zresztą zobaczymy. Bo całkowity czas podróży mają pięć godzin. Czyli powinni dawać radę, wydaje mi się, tam dojechać. Sprawdzimy. W razie co... Yy, znaczy będziemy na pewno, będę chciał wozić tam ludzi jakimiś w miarę szybkimi yy, pojazdami. No, licznik im ładnie tutaj nabija. Jeszcze fajnie jakby się psuły samochody, to w ogóle by było już superowe. Yy, no bo tak, możemy ich wozić do sześćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć na godzinę to ma. dziewięćdziesiąt. No, no to tak mniej więcej będzie. No bo moglibyśmy ich wozić, wiecie, na przykład taką Tatrą, czy ale to po czterech to mało co. Także myślę, że te busy, ee, które to będą, no na przykład taki osiemdziesiąt pięć na godzinę to jest spoko, nie? Także coś takiego sobie zrobimy. Yy, no i mam nadzieję, że jakoś to się rozwinie, także technologię też. Jeszcze wam pokażę, że można, o, teraz badania mamy włączone. No ale niech będą. Trochę będzie trudniej, będzie ciekawiej, zanim tak wszystko powprowadzamy. No i co? W przyszłym odcinku pewnie zrobimy ten przyczółek, ten węglowy, że tak powiem. Możecie mi napisać, yy, co tam mogę jeszcze poprawić, albo jakieś ciekawostki a propos aktualizacji.
No i co? Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Hejka.